Serdecznie Was witam z królewskiego miasta Kraków i tym samym chcę otworzyć nową serię na moim kanale. Nie chodzi tylko oczywiście o samą nową formę, ale nową szatę graficzną, ale serię, która mam nadzieję Was zainteresuje, ponieważ przedstawi Wam te podstawy astrologii wedyjskiej, czyli systemu, który może Was bardzo uświadomić w temacie własnego życia, temacie związanym z tym, jak ten świat działa. No ale z racji tego, że samo słuchanie o astrologii czasami jest ciężkawe, bo te tematy są wieloaspektowe, wielowątkowe, pomyślałem, że yy, trzeba byłoby jakoś uatrakcyjnić ten przekaz i stwierdziłem, że pokażę Wam moje miasto. Miasto, które dla mnie jest bardzo ważne, w którym dużo się działo w moim życiu. Może kiedyś o tym wspomnę więcej. No i mam nadzieję, że połączenie tej, tej formy będzie czymś ciekawym i też jakoś tam spójnym. Tak więc spróbujemy te dwie rzeczy połączyć. Dzisiaj tematem głównym, jak widzieliście zresztą z tej miniaturki, to jest to, to jest pytanie, dlaczego baran ma problemy. Ale zanim do tego dojdziemy, rozpoczniemy właśnie od samego tematu KaalaPuruszy. Co to jest KaalaPurusha? Tym bardziej jest to ciekawe i znaczące, ponieważ ta KaalaPurusha jako koncepcja jest odnajdywana we wszystkich mitologiach światowych, niezależnie od e, czasu ich powstawania, miejsca powstawania. Wszędzie taka sama koncepcja KaalaPuruszy jest znana. To jest ciekawe, bo pokazuje pewną uniwersalność tych rzeczy, tych zasad mówiących o działaniu naszego świata, zrozumieniu nas samych. Więc zaczniemy od KaalaPurusha. Co to jest KaalaPurusha? I później, mam nadzieję, płynnie przejdę do tematu barana. W ogóle myślę, że dwa, trzy odcinki na temat jednego znaku zodiaku z naciskiem na połączenie KaalaPurusha i tematów znaków zodiaku, jak to się łączy. Zobaczycie, że będziecie mogli sami rozczytać znaki zodiaku i zrozumieć, skąd w ogóle pochodzi charakterystyka tych rzeczy, ponieważ ma to bezpośrednie i bardzo ściśle sprecyzowane podstawy. KaalaPurusha to nic innego jak ta pierwotna siatka, matryca naszej rzeczywistości, budowa naszego świata. Zrozumienie zasad działania KaalaPurusha wymiany energetycznej, połączenia pewnych schematów i tak dalej, to wszystko sobie spróbujemy rozpracować krok po kroku. Wyjaśni Wam w dużym stopniu funkcjonowanie i da Wam zrozumienie Waszego życia, ale i całego otoczenia. Tak jak mówię, ta koncepcja KaalaPurusha w innych mitologiach jest bardzo dobrze znana, oczywiście pod inną postacią. W tej mitologii chociażby nordyckiej jest to istota zwana Ymirem. I istota to nieprzypadkowo to słowo tutaj padło, bo to faktycznie jest tak opisywane, co wskazuje na fakt, że ta pierwotna zasada naszego świata, lub mówiąc inaczej, ogólnie nasz świat, nasz wszechświat posiada pewną świadomość. No i symbolicznie, jak mówię, w mitologiach jest to ukazywane jako istota, która ma świadomość, która kieruje się pewnymi zasadami. W mitologii chińskiej chociażby jest to Panku, moi drodzy. Mówiąc jeszcze inaczej, KaalaPurusha to jest pierwsze przejawienie, pierwsza emanacja, która właśnie wyemanowała ze źródła, z Boga. Jest tą strukturą między Bogiem, między źródłem a naszym materialnym światem. I teraz już będzie chyba z górki, <laughs> moi drodzy, ponieważ czysto astrologicznie ta KaalaPurusha to nie jest nic bardzo skomplikowanego i przedstawiane jest w formie bardzo precyzyjnie określonych e, zasad, które za chwilę Wam przedstawię w takim bardzo skrótowym znaczeniu. Ale to, co jeszcze trzeba dodać do tej całej układanki, KaalaPurusha to nie jest istota, która jest na zewnątrz nas, bo wcześniej powiedziałem, ok, że tutaj chodzi o tą strukturę, budowę naszego świata, co mogło Wam się skojarzyć z tym, że jest to pewna mechanika oddzielona od nas, tak? Czymś innym jest struktura naszego świata, a czymś innym jesteśmy my sami. Otóż nie, moi drodzy, tak naprawdę ta KaalaPurusha jest również w nas wbudowana. Lub mówiąc inaczej, my jesteśmy częścią tej KaalaPurusha. Istota ludzka również w sobie samym ma KaalaPurusha. No i tak czysto technicznie jest to, jak mówię, łatwo zrozumieć i teraz widzicie ten schemat KaalaPurusha. Jest to nic innego jak dwanaście sektorów, tak zwanych domów astrologicznych, które posiadają charakterystykę swoją, przedstawiają różne obszary naszego życia. I to jest KaalaPurusha, czyli jednocześnie KaalaPurusha nas, człowieka i zawierająca w sobie budowę świata. Tej pierwotnej myśli indyjskiej, ale oczywiście nie tylko indyjskiej, Zawiera się, jeszcze raz mówię, ta wiadomość, że my i cały wszechświat jesteśmy z sobą połączeni i astrologicznie jest to w ten sposób przedstawiane poprzez KaalaPurusha. No i przechodząc teraz już do tych szczegółów, KaalaPurusha, jak mówię, posiada dwanaście domów astrologicznych z bardzo precyzyjnie sformułowaną ich strukturą i opisem tych domów. Dla przykładu pierwszy dom zawsze będzie ukazywał nas, nasze ciało. Czwarty dom to jest nasza mama, siódmy natomiast to jest małżonek, a dom dziesiąty pokaże nasz status społeczny, naszą karierę. No i teraz, abyście zrozumieli, jakie jest połączenie pomiędzy tym horoskopem naturalnym KaalaPurusha, czyli budowa świata, struktura naszej rzeczywistości, jak to się łączy z naszym indywidualnym horoskopem. I tym punktem, który łączy te dwa tematy, to będzie ascendent. Nie wchodząc w szczegóły, czym jest ascendent z pozycji takiej astrologicznej, wręcz astronomicznej, ascendent to jest taki punkt, obiekt w horoskopie, który jest bardzo mocno zależny od godziny waszego urodzenia. Więc to, o której się urodziliście, bardzo mocno wpływa na położenie tego ascendentu. dwanaście domów astrologicznych, o których była wcześniej mowa, tak naprawdę pokrywają się z znakami zodiaków. I teraz widzicie mm, rozkład tych znaków zodiaku. W tym wykresie, który nosi nazwę wykresu południowego, ponieważ mamy jeszcze inne wykresy tak naprawdę, ale to nie ma w tej chwili żadnego znaczenia. W tym wykresie rozkład znaków zodiaku zawsze jest w tych samych miejscach, więc jak widzicie taki wykres, to baran zawsze będzie w tym sektorze, byk, bliźnięta i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Zatem ta godzina urodzenia bardzo mocno determinuje to, z jaką strukturą nasza jakby dusza będzie tutaj no, kooperować, powiedzmy tak. Czyli czy będziemy mieli więcej do czynienia z, z lwem chociażby, czy może z bliźniętami. E, I to jest ta podstawa astrologiczna, coś bardzo prostego. Czyli z jednej strony mamy KaalaPurusha, a z drugiej horoskop indywidualny, w którym ascendent może być zupełnie w innym miejscu. Jeszcze chyba tego nie mówiłem, ale KaalaPurusha, już tak mówiąc ściśle technicznie, to jest horoskop, w którym ascendent wypada w pierwszym znaku w baranie. W pierwszym znaku, ponieważ tak naprawdę pokazuje tą pierwotną, pierwszą strukturę naszej rzeczywistości. Mówiąc inaczej, to jest obraz nieba podczas tworzenia naszego Matrixa. Domyślam się, że może nie wszystko dla Was jest teraz jasne, ale będziemy się starali jeszcze te rzeczy omawiać w inny sposób.
Ale też zobaczycie na przykładzie, bo już teraz będziemy przechodzić do znaku barana, jak się to odnosi technicznie, precyzyjnie do naszego życia. Otóż ten znak barana jest bardzo czymś wyjątkowym, ponieważ e, w ogóle jeszcze dodam, przed jeszcze tym, co chciałem teraz powiedzieć, widzicie, ile tu jest tematów, ale ważna kwestia. E, aby zrozumieć chociażby nasze życie, musimy połączyć nasz horoskop indywidualny z KaalaPurusha, ponieważ KaalaPurusha pokazuje em, porządek świata, więc jeśli zrozumiemy swój porządek, może własne miejsce w tym świecie, to zrozumiemy swoje życie, swój mit, tak jak mówił o tym Joseph Campbell chociażby. I teraz znak barana jest bardzo unikalnym znakiem, ponieważ to jest ascendent w pierwszym znaku zodiaku, zupełnie tak samo jak KaalaPurusha, bo wcześniej powiedziałem o tym, że KaalaPurusha to jest ascendent w pierwszym znaku zodiaku. I taka sama sytuacja, tak czysto technicznie, ma miejsce w horoskopie barana. Czyli mówiąc inaczej, pierwszy dom astrologiczny, który wyznacza zawsze ascendent, to też zapamiętajcie, o tym jeszcze nie mówiłem chyba. Pierwszy dom astrologiczny to zawsze jest e, wyznaczany przez ascendent. W horoskopie barana pierwszy dom astrologiczny pokrywa się z KaalaPurusha pierwszym domem astrologicznym i tak dalej, i tak dalej. Czyli drugi dom, trzeci, czwarty, piąty, wszystkie te domy w horoskopie, ale tylko w horoskopie barana, więc to jest zupełnie przypadek wyjątkowy, pokrywają się razem z sobą, co powoduje wzmocnienie pewnych cech pozytywnych i wzmocnienie cech negatywnych. Dla przykładu, dom szósty w horoskopie zawsze pokazuje pewną słabość, wrogów, trudności, choroby i tak dalej. I w przypadku horoskopu barana, tak, czyli jeśli mamy taki horoskop, gdzie ascendent nasz, powiedzmy nasz, nasz horoskop wskazuje taką sytuację, że ascendent mamy w znaku barana, to szósty dom pokazuje choroby, przeszkody, wrogów, e, też ciężką pracę tak przy okazji. I dla horoskopu barana, jak mówię, te dwa sektory, szóstka nakłada się na szóstkę, mówiąc już tak bardzo e, wprost, czyli dochodzi tutaj do wzmocnienia cech jakby pozytywnych i negatywnych. Negatywnych oczywiście, jeśli mówimy o tych trudnych domach astrologicznych. To jest właśnie pewna odpowiedź na to pytanie zawarte w temacie, czyli dlaczego baran ma trudności. Ponieważ chociażby dom szósty, jego dom szósty, czyli dom słabości, chorób, przeszkód, wrogów, nakłada się na ten sam dom w KaalaPurusha, czyli te rzeczy są wzmocnione.
Oczywiście to nie jest tylko ta przyczyna, ale jeszcze fakt, że baranem włada Mars, który jest maleficzny, co oczywiście nie musi być czymś negatywnym. Mamy wiele horoskopów osób z ascendentem w baranie, które yy, chociażby no, miały taki duży sukces w życiu. Ostatni z horoskopów, jaki pamiętam, to jest chociażby Stanley Kubrick, który miał ten ascendent w baranie, ale jednocześnie w tym, że ascendencie bardzo mocne i korzystne planety. E, więc to już są pewne oczywiście subtelności, wyjątki, tak naprawdę każdy horoskop też jest inny. No ale wracając do tego rdzenia ym, i odpowiadając na to pytanie główne, dlatego, że Marsem, dlatego, że baranem włada Mars, a jest to planeta maleficzna, jest to bóg wojny, dlatego barany są nastawione, mają w sobie energię walki. Oczywiście można to bardzo dobrze wykorzystać, tak? To są osoby, które mogą osiągnąć też dużo więcej w życiu i dużo tutaj będzie zależne od kondycji tego Marsa w horoskopie indywidualnym. No ale tak czy siak baran będzie nastawiony w, przez duż, dużą część jego życia będą obserwowane przeszkody, nawet i jakieś wypadki, zranienia i tak dalej, bo za te rzeczy również odpowiada Mars w horoskopie. No i to wszystko na dzisiaj. Pozdrawiam Was serdecznie. Mam nadzieję, że w miarę było to zrozumiałe, ale tak jak mówię, będę się starał o tym mówić jeszcze w kolejnych odcinkach i e, poukładamy sobie te rzeczy wszystkie w głowie i to będzie proste. Pozdrawiam, do usłyszenia.